Standard polityków jest lustrem jakości ludzkiej, stąd jest tak podły. Nawet współczesne demokracje potrafią wybrać kłamliwych, przygłupich teokratów. Takim był między innymi Trump, ale na tych samych hasłach wzrósł Putin. Świat udowadnia, że można w demokracji wygrać rasizmem, ksenofobią, patriotyzmem, radykalizmem religijnym, faszyzmem. Bo ludzie są tego pełni. Tych, którym przyświeca wzniosła czy nowa myśl, jest zaledwie promil. A to w demokracji nieistotny margines, który ucisza się bełkotem. Bełkotem polityków, który zmienia się we wrzask ich wyznawców. To, co rządzi światem wciąż, to ogólnie rzecz ujmując konserwatyzm, który jest destrukcyjny w polityce, ale i w ogólnym rozrachunku, bo polega na tęsknym spojrzeniu wstecz i próbie utrzymania wszystkiego jak było. A przecież nie trzeba być geniuszem, aby wiedzieć, że dotychczasowe systemy polityczne, religijne czy światopoglądowe po prostu nie działają. Przecież po tysiącach lat historii, w której napadamy, zabijamy, gwałcimy, niewolimy innych, powinniśmy wiedzieć, że ani Kościół, ani Bóg, ani demokracja nie czynią nas lepszych. Za to dają prześladowcze hasła, aby trafić do emocji tłumu i tak realizować swoje cele. To ten właśnie zabieg wyniósł religię chrześcijańską na taką skalę, a od niej nauczyło się cesarstwo, a później każda władza cywilizacji łacińskiej. Naturalnie nie realizował tej strategii jedynie koncept łaciński, lecz każdy. Z prostego powodu, ponieważ każda kultura ludzka opiera się na wspólnym fundamencie, człowieku, który na każdej szerokości i długości geograficznej ma wspólny mózg, który to cierpi na potężną, plejstoceńską wadę. Ale o tym przeczytacie w książce Baśnie pełne prawdy. Natomiast faktem jest, że cywilizacja łacińska, podpierając się filarami religijnymi, ogłupiła ludzi najskuteczniej. I zrobiła to do tego stopnia, że na dziś nie potrzebuje reżimu, aby realizować swoje cele jak reżim. To podstawowa różnica między teokracją łacińską a na przykład świecką. Inna to taka, że nic nie daje aż tak wielu ograniczeń jak religia. A co za tym idzie, tak wielu przywilejów do egzekwowania posłuszeństwa czy prawa. O tyle istotniejszego niż w reżimie, że poza ludzkiego, boskiego. Woli ludzi można chcieć się sprzeciwić nawet na pułapie przygłupa, ale woli Boga przygłup już się nie sprzeciwi. Dlatego gdy reżim zasymiluje się z religią, to ma najlepsze narzędzie do niweczenia wszelkiego oporu.
Mówiąc oporu, mam tu na myśli choćby jakąkolwiek wzniosłą myśl, bo ona dla religii, a co za tym idzie konserwatyzmu, jest oporem. Zarówno polityka, jak i światopogląd wymagają nowego spojrzenia i podejścia do świata. Bo skoro coś nie działa, a my na siłę chcemy do tego wracać, argumentując to górnolotnymi hasłami, to znaczy tylko tyle, że jesteśmy ograniczonymi idiotami. Przy okazji dobrze wytresowanymi, aby aportować na sprawdzone hasła, które w ustach władców czy kapłanów są komendami. Można zadać sobie pytanie, dlaczego stare ma być wartościowsze niż nowe? Dlaczego systemy, które nie działają, a stoją na straży naszych arogancji, ograniczeń, rasowych przywilejów, prześladowczych haseł, górnolotnych frazesów, mają być ważniejsze niż nowatorska myśl? Dlaczego nawet ci, którzy mają kreować funkcjonowanie struktur państwowych, tak bardzo przejmują się tym, kto z kim śpi? A to robią. Mogłoby się wydawać, że nie moja dupa, nie moja sprawa. Cóż, nie dla nich, mimo że dupa nie ich. Ale ten akurat przywilej wpierdalania się w nie swoje łóżko dał im Bóg. Tak, ten największy konstruktor, jakiego zna świat, który stworzył miliardy galaktyk, powiedział też, aby facet nie spał z facetem. Gdybym spotkał tego przygłupa, spytałbym, na ile jest to istotne dla moralności. Bo to nie kto z kim śpi ma wpływ na zło świata. Ale gdy wiemy, to wiemy, że Bóg chrześcijański jest potworem i przygłupem. Nie mógł wymyślić nic wzniosłego. A skoro Bóg jest przygłupem, to nam to przystoi również. I prześladować tych, których On nakazał. No dobrze, ale to nakazał koleś, który nie wiedział o tym, że ziemia, którą stworzył, nie jest płaska i który nakazywał zabijać w okrutny sposób ludzi z 26 powodów, nawet ofiarę gwałtu, która nie krzyczała zbyt głośno, i brać niewolników. Taki to mądry Bóg. Więc jego wyznawcy nie będą mądrzejsi, a cywilizacja łacińska, którą na przykład polski minister edukacji wymienia jako najwartościowszą, wzrosła na niewolnictwie i największej eksterminacji ludów. Bo to stoi u podstawy chrześcijaństwa i płynie wprost z ust wszechmogącego Boga, niewolenie i wybijanie. I nie chodzi o bronienie homoseksualizmu, gdyby komuś wydawało się, że coś jest na rzeczy, skoro o nim piszę, prawda? A nie powinienem o nim pisać. Zgadzam się. Tak samo jak Bóg nie powinien o nim mówić, jak i politycy. Bo to nie jest istotne dla moralności i nie jest niczyją sprawą poza tymi, którzy to robią, a nikogo nie krzywdzą.
Za to naszą sprawą jest polityk, który podchodzi do zwierząt jak do produktu diety, mówiąc, że mięso to mięso. Co zrobiła polityczka Konfederacji w sierpniu 2023 roku? Czy inny polityk tej partii, mówiący, że zwierzęta są jak komputer i nic nie czują, więc nie powinniśmy się nimi przejmować. Okropna i z gruntu fałszywa narracja płynąca z religii. Żadnej wzniosłej myśli, jedynie umysłowy prymitywizm, czyli konserwatyzm. Naszą sprawą jest też ta religia z jej potworną i prymitywną ideą. Oraz kapłan, którego nazywamy przewodnikiem duchowym, który mówi to samo, że zwierzęta nie czują bólu, więc możemy je zabijać. I który wskazuje palcem tych, którzy mu nie sprzyjają, bo nie są prymitywni jak on. Wegan, ekologów, ateistów. Kobiety chcące usunąć zagrażający ich życiu płód. Naszą sprawą jest wskazywanie okropieństwa partii jak Konfederacja, która broniła słuszności ubojów rytualnych w Polsce, czyli zabijania niewinnych stworzeń dla urojenia, wtórując w tym oczywiście kapłanom chrześcijańskim, i ferm futerkowych, czyli więzienia niewinnych stworzeń, aby obedrzeć je ze skóry dla mody, również wtórując kapłanom. Ale chciała nam wprowadzić ład chrześcijański. Jaki ład, taki świat. Prześladowczy, morderczy, sadystyczny, dziki, prymitywny. A dziś chce rejestrować tych, którzy sypiają z kimś innym niż nakazał stary, prymitywny Bóg. Tak jakby homofobiczny Bóg nie umiał sobie zrobić listy tych, których nie lubi. Przecież jest wszechmocny, kurwa. I chcą prześladować Żydów. Znamy to z historii. Na tym powstał faszyzm hitlerowski. Wiemy, dokąd to zaprowadziło świat. I nie chodzi o Żydów, chodzi o prześladowania innych, czyli o ograniczenia. Gatunek, rasa, narodowość. A gdy ubierzesz te ograniczenia w górnolotne hasło patriotyzmu, to bezmyślne lemingi wiwatują. Religia ma swojego bliźniego, czyli ziomka, wobec którego masz być w porządku. Nie okradać, nie zabijać, nie donosić na niego, nie bzykać mu żony, nie pożądać jego niewolnicy. Notabene możesz posiadać własną. To na przykład w idei chrześcijańskiej jest w porządku. A każdy, kto nie jest bliźnim, jest obcym, czyli wrogiem. Pradawna ostrożność wobec innych religia wyolbrzymiła i rosła na niej. Przecież gdyby nie to, wybrańcy Boga nie mogliby wybijać innych na swej drodze, kraść im dobytek, niewolić i gwałcić dzieci.
A dziś dzięki systemom politycznym ewoluowało to do patriotyzmu. To współczesne i bardzo górnolotne hasło, u którego podstawy leży prześladowanie i eliminowanie oraz niewolenie. To zatrważające, że nawet w 2023 roku politycy na całym świecie propagują te ograniczenia i tą nienawiść, wypełniając populistyczne oczekiwania idiotów, tak jak 2000 lat temu zrobiło chrześcijaństwo. Wymyślajmy nowy świat, bo stary jest już stary i nie działa, co widać. Zarówno religie, jak i wszelkie ustroje państwowe miały swoją szansę przez tysiące lat, a my wciąż gnębimy obcych, innych, kobiety, zwierzęta, ludzi o innym kolorze skóry czy preferencji seksualnej. Niewolimy łańcuchami, aby później ewoluować do niewolenia kapitalizmem. Ale to inna forma tego samego zła. Tak jakbyśmy cały czas byli nic nie rozumiejącymi jaskiniowcami, rzucającymi kamieniami w kierunku wszystkiego, co nie jest nami. A inność drażni jednakowość, a świat jest różny. A my jedynie co musimy zrobić, to go zrozumieć i przestać się wreszcie napadać i eksploatować słabszych. Bo jak widać, to się nie zmienia. Wszyscy od tysięcy lat jesteśmy Putinami, tylko z coraz większą ilością mających nas różnić frazesów. Wielka Rzesza, Wielka Polska, Wielka Rosja, rasa panów, bliźni, Bóg tak chce, czy Boże, błogosław Amerykę. Ale w czym? W zabijaniu rdzennych Amerykanów czy porywaniu ludzi z innego kontynentu do niewolniczej pracy? A najbardziej destrukcyjnymi systemami dla naszej mentalności są religie monoteistyczne. W niczym innym nie ma aż tak wielu ograniczeń i haseł nakłaniających do prześladowań czy mordów. Dlatego niby najbardziej rozwinięta cywilizacja łacińska poczyniła największą ilość zła w dziejach ludzkich i wciąż czyni. A przecież wartościuje ją górnolotne chrześcijaństwo i Kościół katolicki. Komuś wydać może się to groteską, ale jest prawidłowością. Wystarczy zrozumieć, czym jest chrześcijaństwo, co głosi, co uczyniło i czym jest machina Kościoła katolickiego. Wówczas obraz stanie się klarowny i wszystko będzie jasne. W kontekście polityki mówię o religii dlatego, że światem w zasadzie rządzi prawicowa nienawiść, przemoc, ograniczenia, zło. Bo to płynie bezpośrednio z religii. Największy zamordyzm cywilizacji łacińskiej to efekt mentalności chrześcijańskiej, a na straży innych stoją inne, równie stare i ważne, bo religijne, przekonania.
A te stare przekonania, czyli religie lub pomniejsze kultury czy tradycje, robią dwie rzeczy. Odwracają nas od prawdy i faktów oraz są kotwicą dla zmian i rozwoju. Bo do tego skłania nas prymitywna, plejstoceńska cecha naszego mózgu, którą za wszelką cenę chcemy karmić. A dogmaty religijne są jej najlepszą dietą, mimo że nie jest to już plejstocen. To identycznie jak z przypowieścią o dwóch wilkach. Mówi ona, że są dwa wilki, które w nas walczą. Pierwszy to zło, a drugi dobro. A wygrywa ten, którego karmisz. Zauważcie więc, którego wilka karmi współczesna polityka i polityk, na którego chcecie oddać głos. Czy polityka mówi o rozwiązaniu realnych problemów klimatycznych, które tego lata są tak jaskrawe, iż nie ma miejsca już na dyskusję i podchodzenia do tematu od strony wiary w zmiany klimatyczne? Co niezaskakujące, najbardziej nie wierzą w nie ci, którzy wierzą w Boga. Oczywiście, że prawicowcy. W tym wieku pora już dostrzec i zaakceptować fakt, że na nasze życie ma wpływ klimat, a nie jakiś Bóg. Nawet jeśli jesteście przekonani, że w chwili wielkiego kataklizmu jakiś Donald Trump czy Jarosław Kaczyński zbuduje wielką łódkę. Wymieniam ich, gdyż obaj uznani są przez wielu wyznawców za wysłanników Boga. Obawiam się, że ani Trump, ani Kaczyński tego nie dokonają. Nie tylko dlatego, że nie są cieślami, ale bardziej dlatego, że są debilami. Poza tym nie byłaby to łódka dla innych, innowierców, innokolorowych, nieheteroseksualnych, wegan, ateistów, ekologów, etc., etc. Drugim pytaniem jest takie, czy nie lepiej się spokojnie utopić niż pływać z Trumpem czy Kaczyńskim. Polityka nie zajmuje się wspomaganiem biednych, bezdomnych, skrzywdzonych stworzeń, domami dziecka, właściwą edukacją, zdrowiem psychicznym dzieci, służbą zdrowia, stanem państwowych lasów, koniecznością zmian w rolnictwie itd. Najważniejsze kwestie, które powinni poruszać politycy, nikną pod naporem górnolotnych haseł dających wrogów i nawołujących do ich niszczenia. To nie jest kreacja przestrzeni publicznej i świata. To starodawny, prymitywny bełkot w nowej powłoce cielesnej. Przerabialiśmy to tysiące razy. I mimo, że przerabiamy to od tysiącleci, to świat wciąż wygląda jak wygląda. Wciąż napadamy siebie i prześladujemy. Mimo tysięcy religii i tysięcy mających nas czynić wspaniałymi bogów. Cóż, najwyraźniej poszło coś tutaj mocno nie tak. A co? Wyjaśniam w swoich książkach.
Trzymamy się świętych kotwic i robimy wszystko, aby tego stanu nie zmieniać. Tym też jest właśnie konserwatyzm polityczny. Jeśli chcecie być wyborcami, unikajcie tych polityków, którzy są konserwatystami. Oni mieli już swoją szansę na zmianę świata w tysiącach wcieleń. I zobaczcie, do którego miejsca doprowadzili świat. Nie uczynili go ani trochę lepszym, mimo że takie jest zadanie polityków. Są jaskiniowcami, tylko lepiej uczesani. Zamiast kreować świat i ewoluować mentalnie, cały ich wysiłek sprowadza się do tego, aby pielęgnować stare systemy światopoglądowe. Więc i stare lęki, ograniczenia, skłonności. Mimo że świat pędzi, nie oglądając się na nas. Ale nie jesteśmy w stanie za nim nadążyć. Dlatego zamiast zmienić się, by powstrzymać niewiarygodną destrukcję Ziemi, bełkotamy pacierze i modły. Tak jak robili to ludzie tysiące lat temu, gdy na niebie pojawiał się piorun. Niby dziś wiemy, że to nie gniew Boga, niby rozumiemy świat, ale czy go akceptujemy i czy w ogóle go lubimy? Chyba nie bardzo, skoro go niszczymy, a każdy organizm na Ziemi, który nie jest nami, niewolimy, zadręczamy, zjadamy, zabijamy dla trofeum czy w rozrywce. A to prymitywizm, tylko z hasłami takimi jak dieta, sport, nauka. Czy ulubione dla dobra ludzkości. Co ma nam usankcjonować sadyzm wobec zwierząt na niewyobrażalną skalę. Jesteśmy prymitywnymi potworami, nic ponad to. Nie zasługującymi na żadne dobro, a tym bardziej pomyślność kosztem zadręczonych ciał niewinnych stworzeń. I o taki stan rzeczy wciąż walczy konserwatywna polityka. A jeśli oddajecie na nią głos, to nie składajcie już rączek w serduszka, bo to hipokryzja. Zamordyzm religijny, jak i faszyzm świat już przerabiał tysiące razy. I przerabia. Dlatego wciąż świat wygląda jak wygląda. Możemy wpakować w siebie górnolotne hasła, które działały politycznie i religijnie od wieków, ale wówczas nic się nie zmieni. To spirala nonsensu, tym bardziej nonsensowna, iż z dnia na dzień mamy coraz większą perspektywę, aby widzieć, że to nie prowadzi donikąd poza złem. Składamy rączki w serduszka i lubimy tkliwe romanse, ale mentalnie wciąż jesteśmy dzikusami. W kreowanej polityce nie chodzi o opiekuńczość, pomaganie niewinnym czy bezbronnym, nie znęcanie się nad słabszym. Chodzi o patriotyzm, albo wobec narodu, albo wobec gatunku lub rasy. To wszystko zbudowane jest na iluzji i na egoizmie. A górnolotne hasła jak gatunek, rasa, patriotyzm, Bóg, ojczyzna i wiele innych Mają nam tylko pomóc robić coś bardziej bezmyślnie. Plemienność, narodowość, rasowość, gatunkowość. Zmienia się tylko to, kto z powyższych będzie beneficjentem naszej przemocy. W religii nazywa się to bliźnim. To bardzo przezornie użyte słowo. Przesuwa się jedynie powierzchnia, jaką ono obejmuje. I to działa w polityce. Trump wygrał hasłem uczynić Amerykę ponownie wielką. PiS wygrał podobną narracją. Konfederacja kopiuje lekcje od Hitlera z lat 30. Solidarna Polska równie dobrze może przebrać się w fatałaszki inkwizytorów. Zauważcie, że wiodące partie cywilizacji łacińskiej, które używają tej narracji, są zawsze skrajnie chrześcijańskie, bo narracja jest iście chrześcijańska. Kobieta poddana, zwierzęta prześladowane, innowiercy czy bluźniercy karani, poganie wybici. A ci, którzy nie są nami, nadają się do niewoli. Jeśli nie zrozumiemy ograniczeń, które nami targają, to nie zrozumiemy, jak politycy nami manipulują. Tym bardziej, że polityka stała się jak religia, która ogłupia ludzi. Nie ma już wyborców, są wyznawcy. A to olbrzymia różnica. Wyborca ocenia na bieżąco i łatwo stracić jego głos, bo jest krytyczny. Wyznawca jak owca idzie za swoim przewodnikiem i bez względu co zrobi, broni go. Bo w religii nie może być krytyczny, gdyż to herezja lub bluźnierstwo, za które Bóg nakazał zabijać. Dlatego prawicowe reżimy uwielbiają mieszać w swoją kampanię religię, posługując się boską mową nienawiści. Wola tyrana jako wykonawcy woli Boga. Nie myśl, nie rozważaj, nie zmieniaj, nie profanuj, nie grzesz. Bądź bogobojny wobec Boga i posłuszny wobec tych, którzy głoszą Jego wolę. Wyznawca w religii więc przestaje być krytyczny z powodu strachu przed bluźnierstwem. Wyznawca w polityce przestał być krytyczny na rzecz emocjonalnych haseł, bo tak działamy. Podejmujemy decyzje przez pryzmat emocji i namiętności. A do tego potrzebne są właśnie górnolotne hasła. Ale to marketing dla naszych niskich pobudek, a nie prawda czy recepta na prawdziwe problemy. To karmienie krwiożerczego wilka. Nie oddawajcie głosu na tych, którzy chcą karmić wadę naszego mózgu, jego niskie żądze. Nie pozwólcie, aby politycy używali haseł. Są one jak zaklęcia. Tak działają w magii, czyli religii. Oddajcie głos na tych, którzy chcą kreować przestrzeń, zmieniać ją, jeśli widać, że nie działa, rozwijać, ewoluować.
Wtedy poznacie tych, którzy są wolni od zabobonu i starej, brudnej prawdy. A to ważne, bo tylko oni mogą cokolwiek zmienić. A bez zmiany niczego nie ulepszymy. I temu powinna służyć polityka, zmianom, polepszaniu, naprawianiu, a nie dozorowaniu starych konceptów i nienaruszalności starych przekonań, najczęściej prymitywnych i fałszywych.